Podstawową zaletą narzędzi Web dwa zero jest ich popularność. Ja pracuję głównie ze studentami w chwili obecnej i pierwsza podstawowa zaleta, jaką widzę, to jest to, że uczniowie mogą po prostu tam współdzielić wiedzę i ją tak naprawdę kreować. Tak więc to zamienia moją rolę jako nauczyciela raczej z osoby, która wcześniej musiała przesu-, przekładać wiedzę tak, z własnych doświadczeń do, do ich, do ich głów, coś tak wyrażę, natomiast w chwili obecnej oni mogą po prostu spokojnie tę wiedzę razem stworzyć. Druga podstawowa zaleta, jaką widzę, to jest uwolnienie nauczyciela czy też instytucji, która prowadzi w tej formie szkolenia, od wymogów technologicznych. W chwili obecnej najbardziej popularną formą technologii używaną w firmach jest platforma jakaś e-learningowa, natomiast przejście w kierunku narzędzi Web dwa zero umożliwia wykorzystanie takich narzędzi na przykład jak Facebook, czy dokumenty Google'owe, czy też po prostu nawet Twitter, czy LinkedIn z forami dyskusyjnymi w, w, w procesie dydaktycznym. To jest na pewno duża oszczędność kosztowa. Trzeci element, trzecia korzyść to aktywizacja. Jeżeli uczniowie widzą, że sami mogą kreować treści, są za nie odpowiedzialni, w naturalny sposób są bardziej zmotywowani. Tak? Odchodzimy od procesu nauczania w kierunku uczenia się. Także to są te podstawowe moim zdaniem korzyści z wykorzystania technologii Web dwa zero w, w nauczaniu.